Dzień dobry, Pani Marysiu.
Dzień dobry.
Z czym Pani do mnie przyszła dzisiaj?
Dzisiaj przyszłam, żeby poprawić jeszcze stan moich nerek, które wykazują dużą poprawę.
Dobrze, a była u mnie Pani ostatnim razem kiedy?
No gdzieś miesiąc temu, tak mniej więcej. Miesiąc.
I z czym Pani u mnie wtedy była?
No miałam ból z tyłu, tu gdzie na wysokości nerek.
Mhm.
Po zbadaniu przez lekarza i
USG było robione?
USG, tak, USG było robione, wykazało, że są kamienie nerkowe, bo za mało piłam, proszę pana, panie Kamilu.
Mhm.
Dopiero się zorientowałam, że ja mało piję.
Mhm. Dobrze. I co żeśmy wtedy zrobili i jak to w ogóle Pani pomogło?
Tak, akupunkturę, to jest pierwsze, po akupunkturze poczułam dużą ulgę.
No i co Pani poczuła po akupunkturze?
Niemniej jednak zioła były decydujące. To znaczy po ziołach kamienie się rozkruszyły, rozpuściły i zeszły.
No. A proszę powiedzieć, a ile Pani brała te zioła, przez jaki czas?
No, co najmniej około miesiąca czasu. I jeszcze przyszłam po dalszy.
Mhm. Dobrze, no to za chwilkę będziemy o tym tutaj rozmawiali, bo właśnie musimy jeszcze poprawić stan wydolności nerek. Kamienie to jedno, a stan wydolności to jest jeszcze druga rzecz, prawda?
Tak.
No dobrze, a proszę mi powiedzieć, a ból, kiedy Pani przyjęła te pierwsze lekarstwo,
Początkowo ból się nasilał, a później był coraz słabszy, coraz słabszy, aż w końcu przestało boleć.
w sensie, no to właśnie. No to super. Czyli dzisiaj i co? I zrobiła później Pani jakieś badania, żeby to zweryfikować?
Tak, zrobiłam badania USG i okazało się, że kamieni już prawie, że nie ma. No taki piasek, błoto i to trzeba natychmiast usunąć.
No to właśnie, to jeszcze można te zioła przez 2 tygodnie brać, żeby ten piasek całkowicie został usunięty.
Tak powiedział lekarz. Można. Tak.
No i poprawić wydolność układu limfatycznego i nerek, bo jeżeli tego nie zrobimy, no to mogą wrócić kamienie nerkowe, no bo układ jest niewydolny i mogą się znowu odkładać kamienie nerkowe. No ale to już za chwilkę możemy o tym już więcej o tym porozmawiać.
Zgadza się.
No to dziękuję bardzo i działamy.
Dziękuję bardzo.